And that's the situation so far.
Zabrałem rodziców.
Credo!
Ktoś tu nie puka.
You knew it all along!
How dare you raise your voice in the presence of His Holiness?
Kabel.
That arrogant kid possesses demonic power!
Absurd!
Absurd! Don't play me a fool! Is he not your subordinate? He resurrected Yamato!
Kabel, mówiłem.
It's your fault! It's your responsibility!
Credo,
Yes, Your Holiness.
can you apprehend this boy?
Polis.
If that is your wish. Though who will then track Dante?
I will find Dante.
O, na pewno, rozproszę go cycami już.
You can guarantee his capture, then?
No spójrz na nią, jak to nie da rady?
Absolutely.
No pewnie, że da.
It's good to see Your Holiness has recovered.
Ma preferencje przecież, nie widać?
Is she reliable?
She once brought us the sword Sparta and hastened the completion of our savior.
But she remains almost a stranger to us all.
Uuu, podsłuchuje, niegrzeczna. Lubię takie.
Which will only concern us should a situation arise.
Nie.
As for her identity, I have already investigated. Now, Credo, find us Nero and Yamato and bring them back to me.
No, aport piesku. Uf, uf.
As you wish, Your Holiness.
Dobry piesek.
That menace Nero appears to be quite close to Credo's sister, Kyrie. More than once, he called out her name.
Oj, brzydki plan. Oj, niedobry. Rany, długo nie było takiego wstępu. W każdym razie, kolejny dzień, kolejny czas na Zagrajmy. Misja siódma, Echidna. Przejdź przez las i dotrzyj do ruin. Przede wszystkim się doładujemy. Mamy dużo dusz do wydania, prawda? I mamy nowość. Yamato. Oczywiście wchodzimy tutaj. Demoniczne serce, zwalnia redukcję paska przemiany. O tak, to na pewno kupujemy. To na bank. No na nic więcej nas nie stać. Bleh.
O, doładujemy sobie różyczkę, się przyda. Umiejętności może, ładowanie, ładowanie. Będzie. To nie tutaj akurat. Ale na unik nam starczy drugi. A. Maksak, co to? Wrogi krok. O rany drogie. O, a nie starczyło na double jumpa, znowu! Okej. To czerwoną królowę, ładowanie 2, o. To na pewno. No i tyle. No to jedziemy, wypróbujemy te nowe moce. W ostatnim odcinku zdobyliśmy moc i... O, rozwalimy jaja. Będą niezłe jaja w tym odcinku. O, tajna misja. I wiecie co? Zrobię wam na złość i jej nie przejdę. <laughs> Nie no, przejdę ją, ale innym razem po prostu. Teraz mi się nie chce. No i w ogóle. Chwilę. Tu coś jest. A! O, średnia, tak jeszcze nie było. Chwileczkę, jeszcze tu był... Tak, wielki kamień do rozłupania. Rozłupujemy. Co tak szybko? Dziwnie się rozbiło. A później naładujemy. Idziemy przez ten wąwóz. Czy co to w ogóle? Dolina szeptów. Wysłuchamy czegoś? Idziemy tędy. O, a to co? A to co? Zaraz się dowiemy. Idziemy tutaj, bo jest to woda święcona. Przyda nam się może. Może. Co to za roślinki? A, przy okazji doładowany strzał widzieliście jak działa. Lepiej je załatwmy, zanim one nam coś zrobią. No. Nie po kłopocie. W tym odcinku zamiast mebli zniszczymy złe jaja. Choć mam nadzieję, będzie jajeczny odcinek. Dobra, przestań. Przestań robić kawał o jajach. Nie są zabawne. Aj moje jajka. Dobra, przestań! O, ostrze żero tu będzie? No, no. Zapowiada się kolejny nieskontrolowany zbytnio odcinek. A tutaj? Przepraszam, mały błąd. No, już myślałem. To chyba wszystko. Dobra, ładujemy i kierujemy się do tej oto wieży. Hop, może dowiemy się co to za wróg, ale dziwny, nowy wróg i nie ma filmiku? A, wykrakałem. Emo kwiat. No spójrz na tę fryzurę. O, nad nie! O. Tylko jakiś inny emo kwiat. Oj, co to?
Uuu, jaki ładny! I równie zabójczy. Super. To żyje! Zabijcie to ogniem! Na szczęście mam coś takiego. Tych nie lubię zbytnio. Czemu? Bo tną, o widzicie? Na szczęście jest na nich sposób. Wystarczy porządnie ostrzelać. Można ostrzelać, wtedy osłabiamy ten kwiatek, o widzicie? No, rozwaliliśmy pańczynę. Jedną i drugą. Po sprawie. O, szybę rozwalimy, bo tam wielka nagroda! O, oczywiście ładuję. A jak żeby? O, no nie tu atakuj, no. Znowu porozwalanie. Jeszcze tutaj coś było. No wiecie, chcę mieć wysoki ranking, nie? Pardon. Pardon-moi. Idziemy do góry. O, chwilę, co to za roślinka? Dobra, nieważne, w każdym razie tam nie przejdziemy. Idziemy tędy. Aktywujemy. Platformy. A, znikają, niech to. Ajajajaj, wow. Trzeba się śpieszyć. I nie za bardzo, możemy zlecieć. Okej. Ładujemy i gdzie wchodzimy? Zniszczona dolina. Zachęcająca nazwa. Chwileczkę. O, pora na trochę sportu ekstremalnego. O, przepraszam na chwilę. No i kiepsko. Okej. Ups, nie to, przepraszam. Hop! Mam nadzieję, że ta przeszkoda nie przeszkodziła za bardzo. Przeszkoda przeszkodziła, rany. Skup się, gościu! A, no. O, platforma. Ta będzie bardziej wkurzająca. Czemu? Nie znika od razu, no i będziemy mieli przymusowe towarzystwo. Trzeba nie tylko pilnować wrogów, ale także tej platformy. Polecam. Trzeba uważać, bo jak zlecimy, będziemy musieli walczyć z kimś. Oj, no super.
Super. O, coś tu jest. Ach! No nie, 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 nie. Czemu takie tortury mi robicie? To takie niesprawiedliwe. Dobra, idę. <laughs> Nie. Durde double jump. Jak ja cię nienawidzę.
What a disaster!
Nie, zaczynam naprawdę mocno nienawidzić tej gry. Tamto to jeszcze jakoś zniosę, ale tego już nie. To takie niesprawiedliwe. Dobra, idziemy. Idziemy z ciężkim sercem, rzeka Lapis. No, mały odpoczynek od nawalania, tu będzie dużo chodzenia. O, a to co? Zobaczmy. Dziwne drzewo blokuje przejście. O, rany, naprawdę? Jej, nie wiedziałem. Dziwne drzewo, tak? Uuu, ciekawe. Naprawdę ciekawe. Ech. Rany, gra powoli zaczyna mnie irytować. A to niedobrze, bo gra chodzi o to, żeby się odstresować. Zapomnieć o codziennym... Ale zapierdalał. Odstresować się trochę, zapomnieć o trudach codzienności i takie tam... Przez chwilę wcielić się w kogoś zajebistego, albo wczuć się w kogoś. No przepraszam za słownictwo, przepraszam, trochę mnie poniosło. Chwileczkę idziemy tędy, bo... No dobra, z litości zrobię tę misję, ale czuję, że potrzebujemy, no wiecie czego. Ta misja 5, drapacz chmur, bądź najlepszy. O, dużo to mówi. Ale chodzi o to, żeby skoczyć na samą górę. A co nie jest łatwe. Widzieliście, jak będzie trudno? Ja to przeszedłem za... którym razem? Piątym bodajże? O, widzicie? Platformówka. Aaaa, shit. Jeszcze raz. Hopsa. A, no widzicie. Widzicie, double jump jest potrzebny. Aaaa.
Kolejna misja, której nie przejdę. Przykro mi. Ech, jakie to wkurzające się robi. I hate my life. O, teraz się zachciało. A, oczywiście. Dobra, innym razem. Przykro mi, ale mi tu zależy na czasie. Może kiedyś pokażę jakiś odcinek, jak przejść tę misję. Może dla was zrobię. Piszcie w komentarzach, to może wam zrobię. Albo piszcie gdzie indziej, albo mówcie mi po prostu. No, wbrew pozorom mam jeszcze fanów gdzie indziej, nie tylko na YouTube. No dobra. Jedziemy tutaj. Gdzie teraz? Pradawny plac. Duże miejsce, wiecie co to oznacza? Biała kula! Magiczny biały kamień ze skrystalizowanej duszy demona. Odnawia energię magiczną. A tak dokładnie to ładuje nam kulki, które... No, Devil Trigger. Kulki rany. O, dwie pajęczyny, super. Lepiej zrobić tak, żeby te chimery nie powstawały, bo tak się nazywają te stwory. O nie, nie na mojej warcie, nie ma mowy. Nie śmiej się, nie będzie ci zaraz do śmiechu. O, super. Zgubny wpływ. Może się uda, może się uda? I jak będzie? Będzie super taunt? Nie